Dzień dobry moi drodzy, witam Was na horoskopie tygodniowym od dwudziestego szóstego maja do pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Piękny tydzień, jeżeli chodzi o nowe początki. dwudziestego siódmego we wtorek mamy energię nowiu księżyca w znaku Bliźniąt. Ta energia działać będzie już od poniedziałku, ponieważ nów księżyca zawsze trwa dookoła trzech dni. Zapraszam Was po więcej informacji do zakładki wideo. Tam znajdziecie odcinek poświęcony nowiowi księżyca w znaku Bliźniąt. Będzie bardzo dużo się działo. Natomiast jeżeli chodzi o astrologię, w tym tygodniu nagram oddzielne wideo, jeżeli chodzi o wiadomości astrologiczne oraz przekazy dla każdego znaku zodiaku. Tutaj na tym spotkaniu skupimy się na wiadomościach kolektywnych z kart Tarota oraz kart wyroczni. Zapraszam Was również na czytania prywatne. W tym tygodniu pracuję od poniedziałku do czwartku, natomiast w weekend widzimy się w Sylwia Crystals w showroomie w Warszawie na ulicy Wodzirejów trzy. Zapraszam Was na Sylwia Crystal Market. Będziecie mogli kupić swoje kryształy, będziecie mogli posłuchać prelekcji o różnych kryształach, będziecie mogli je zobaczyć. Więc zapraszam Was serdecznie na spotkanie. Zaczniemy sobie właśnie od kryształu na ten tydzień dla nas kolektywnie oraz przesłania anielskiego z kart kryształowych. Zobaczymy, co nas czeka. Już wyleciała karta jedna, ale weźmiemy jeszcze drugą. Zobaczymy, co nas czeka, jakie energie, a będą to piękne energie właśnie na nowe początki, na nową miłość również. Więc zaczniemy od tej karty, która sama wypadła. Mamy tutaj kwarc różowy. Kwarc różowy jest idealnym kryształem, jeżeli chodzi o miłość, jeżeli chodzi o akceptację, taką miłość własną również, akceptację siebie takim, jakim jesteś, takim, jakim jesteście, moi drodzy. Przesłanie tej karty brzmi: życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już na ciebie czeka. Wspaniały czas, żeby umówić się na randkę dla singli, dwudziestego siódmego maja. Natomiast karta, którą ja wylosowałam, to kamień księżycowy. Jest to kryształ świetnie zwiększający naszą intuicję. Zwiększona intuicja to przekaz tej karty. Bądź szczególnie świadomy swojej wewnętrznej wiedzy, ponieważ jest ona godna zaufania. Możecie mieć różne przekazy w postaci snów. Możecie widzieć lustrzane godziny jedenaście jedenaście, trzy trzydzieści trzy czy pięć pięćdziesiąt pięć. Jeżeli widzicie jedenaście jedenaście, wchodzicie na tą drogę duchową. Zapowiada to nowe początki. trzy trzydzieści trzy to już są silne zmiany, natomiast pięć pięćdziesiąt pięć już wkrótce wejdziecie na właściwą ścieżkę w swoim życiu.
Czy to będzie prowadzenie, jeżeli chodzi o anioły, czy to będzie na przykład takie prowadzenie, że będziecie znajdować monety. Wtedy jest to absolutnie wspaniały przekaz, jeżeli chodzi o finanse. Taką monetę wrzućcie do portfela, nie wydawajcie jej. Nów Księżyca, czyli dwudziestego siódmego maja, jest świetnym czasem na tworzenie mapy sukcesów, na tworzenie mapy marzeń. Więc zajrzyjcie sobie do zakładki wideo, do filmu Nów Księżyca w znaku Bliźniąt i zobaczcie, jakie wskazówki przedstawiam dla Was właśnie na ten czas. Zaczynamy sobie od kart Tarota. Mamy tutaj trójkę monet. Tutaj jest praca w jakimś warsztacie, jest to praca kreatywna, jest to kunszt. Może to być rękodzieło, może to być rzeźba, może to być tworzenie czegoś dla ludzi i sprzedaż. Natomiast y, może to być robienie tego, co ja, bo jest tutaj to również pokazane, branża beauty też. Jesteście, e, jesteście na takiej właściwej drodze, ktoś Was rozpoznaje, ludzie bardzo dobrze o Was mówią. Łapcie swoje przekazy, nie każdy jeden przekaz rezonuje z każdym. Na koniec tego spotkania przygotujcie sobie, e, przygotujcie sobie pytanie do kart anielskich. Wyciągniemy sobie trzy karty z odpowiedziami dla Was. Przeczytam Wam przesłanie karty Trójki Monet. Róbcie to, co kochacie. Bycie rozpoznawalnym za najwyższej jakości pracy, zwłaszcza kreatywne przedsięwzięcia. Godna zapłata za ten kunszt. Wiecie, ktoś może nawet zapłacić Wam więcej, niż było powiedziane, niż było podpisane na umowie. Może być też jakiś zwrot finansowy pokazany w karcie Trójki Monet. Może być pokazana jakaś lukratywna współpraca. Natomiast tutaj mamy też pokazaną dobrą współpracę z innymi oraz doskonałą reputację. Myślę, że może tu być też taka osoba wśród nas, która nie dostrzega tego, nie dostrzega swoich darów, nie dostrzega swoich talentów, nie dostrzega swojego fachu w ręku, który mogłaby zdecydowanie monetyzować. Natomiast karta czwórki wody mówi też o takich energiach, zwróćcie uwagę na tą kartę. Zatracenie się we własnym świecie, ta karta radzi, obudźcie się, obudźcie się, dostrzeżcie to, co jest wokół was. Tutaj jest zatracenie się w, na przykład w social mediach, ktoś jest w internecie, ktoś ogląda telewizję, nie dostrzega drugiej osoby, nie dostrzega tego, że ma jakąś magiczną szansę, którą jeżeli by wykorzystał, no to właśnie może być ta trójka monet, więc mogą być z tego dodatkowe finanse. Może być jakiś nowy projekt, którego wy jeszcze nie widzicie. Tym bardziej, że co jest przed nami ukryte? Mamy kartę Księżyca. Księżyc mówi o tym, czego jeszcze nie widzimy, a być musi. Uważam, że chodzi tutaj o zmiany, o to, żeby ruszyć z kopyta, żeby coś się odblokowało, bo zaraz obok było pokazane koło fortuny.
Tak więc, moi drodzy, Księżyc mówi też o lękach, może mówić o osobach, które są w stanach depresyjnych, które są takie, um, takie zlęknione, takie wystraszone, które mają na przykład kołatania, jakieś takie emocje, z którymi nie mogą sobie poradzić. Jest też tutaj pokazany bezpodstawny lęk, który czasami urasta do rangi lęku nieproporcjonalnego do danej sytuacji. To jest tylko i wyłącznie lęk pokazany w głowie. Nic takiego się nie dzieje, co by Wam zagrażało, a Wy się martwicie. E, inni są w energii równowagi, więc to jest absolutnie wspaniałe. Macie też łączenie pomysłów z innymi, więc ktoś Wam może coś podpowiedzieć, coś możecie usłyszeć. Tutaj wezmę karty wyroczni jeszcze, żebyśmy mieli szerszy obraz. Pokazana jest samokontrola, potrzeba cierpliwości, no i również umiarkowania, umiarkowanie w jedzeniu i piciu, umiarkowanie w rozdawaniu swojej energii. Odnalezienie dobrej strony jakiejś sytuacji, tak więc uważam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dużo zmian może się dziać od dwudziestego piątego maja, kiedy Saturn wszedł już w znak Barana. Widzę tutaj kobietę, królową ziemską, byk, panna, koziorożec, jeżeli chodzi o znaki zodiaku. Jeżeli nie chodzi o znaki zodiaku, nie jesteście w tej energii, może być kobieta, która Was otacza, która Wam w czymś pomoże, z którą będziecie mieli istotną rozmowę. Jest tutaj pokazana kobieta, która upiększa swój dom, zmienia dodatki w domu, robi porządki, więc wy kobietki możecie być w takiej energii, porządkujecie, zmieniacie coś w domu, robicie bardzo gruntowne porządki, może zmieniacie garderobę, a może zmieniacie również swój wygląd. Udajecie się do fryzjera czy do manikiurzystki, dla każdego coś innego. Przeczytam Wam przesłanie karty Królowej Ziemi. Zdolność do upiększania wszystkiego, ukochanie rodziny oraz domu. Postępuj w sposób praktyczny, zamiłowanie do sztuki i piękna, ale też podejście cechujące się rozsądkiem. Co jest ciekawe, obok tej królowy monet stoi król monet, więc jest tu świetny związek dwóch dobranych osób. Król monet może uosabiać również mężczyznę spod znaku byka, panny lub koziorożca, ale to jest dopasowanie, to jest dopasowanie na takim poziomie, że macie podobne priorytety, macie podobne zamiłowanie, bo ten mężczyzna też ma zamiłowanie do sztuki, poezji. To jest mężczyzna pełen współczucia, utalentowany, hojny. Może tu być też energia bardzo dobrej współpracy, dobrych relacji z szefem, wspierającego rodzica dla innych, więc rodzic daje jakieś wsparcie swoim dzieciom. Ale też ta karta mówi o dotyku króla Midasa. Król Midas, czego nie dotknął, zamieniał w złoto, więc jest tutaj piękna energia finansów. Finanse są bardzo ładnie pokazane, zwłaszcza dla Trygonu Ziemi, byka, panny, koziorożca. Mamy tutaj czas ogromnego sukcesu, finansowe bezpieczeństwo i dostatek, wszystko pięknie się układa.
Przy tych kartach zaproszę Was również na horoskopy partnerskie. Sprawdzam, czy jesteście dobrani pod kątem astrologicznym, ale również sprawdzamy, w jaki sposób energie Waszego związku pokazują się na cały rok. W jaki sposób Wy pokazujecie się cały rok. Będzie też yy, taka energia podkładania kłód pod nogi. Yy, Taka, yy, słuchajcie, ktoś w pracy może Wam robić pod górkę, ktoś może gdzieś yy, chcieć Wam podłożyć nogę, oczywiście kolokwialnie. Tutaj jest jakaś bitwa słowna, gdzieś ktoś uderza w Was. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Walcz o siebie i o swoje przekonania. Miej pewność siebie. Ktoś próbuje podważyć Waszą pewność siebie. Rzucajcie wyzwania tym, którzy dzierżą władzę, bądźcie szczerzy i mądrze wybierajcie swoje bitwy, więc nie warto wojować słownie ze wszystkimi. Jeżeli musicie udowodnić swoją rację, tak oczywiście, natomiast nie wdawać się w potyczki słowne, bo to tylko zaburza Waszą przestrzeń energetyczną. Z kart duszy mamy świeży umysł, więc to będzie bardzo ważne, żeby mieć świeży umysł, żeby skupić się na tym, co nowe, nie siedzieć absolutnie w przeszłości, nie grzebać w starych energiach, no bo niestety, ale tu jest pokazana ósemka powietrza. A tu jest taka energia, że ktoś utknął w przeszłości. Zwróćcie uwagę, furtka jest otwarta, ta kobieta może wyjść, ale nie wychodzi, ma klapki na oczach. Więc możecie zwrócić uwagę, co się działo osiem lat wstecz i czy czasami nie macie takiego poczucia utknięcia od ośmiu lat, od ośmiu miesięcy. Um, przeczytam Wam, co oznacza ta karta. Brak pewności siebie, przez co odczuwacie bezradność. Lęk przed podjęciem działania. Weźcie teraz odpowiedzialność za swoje życie i ruszcie. Mogą być też pokazane sprawy sądowe. Ktoś jest w separacji, ktoś załatwia rozwód, ktoś utknął z jakimiś sprawami urzędowymi, sądowymi, które mogą się w tym tygodniu odblokować, bo jest koło fortuny. Więc tutaj mamy poczucie iluzji utknięcia w pułapce. Nie możemy iść, bo nie mamy zbyt dużo pewności siebie, żeby wyjść. To dla jednych. Dla innych my nie możemy wyjść, bo coś nas blokuje. Blokuje nas coś, czy was i blokuje ktoś. Karta Sprawiedliwości mówi o sprawach sądowych, sprawach urzędowych, sprawach notarialnych, podpisywaniu umów, podpisywaniu dokumentów. Nów Księżyca, czyli ten dwudziestego siódmego maja, jest wspaniałym czasem na podpisywanie dokumentów, na, wysyła-, na wysyłanie C V, na wysyłanie jakichś ofert, na branie udziału w kontrakt, w przetargach, tak żeby wasz kontrakt został wybrany.
Przeczytam Wam przesłanie Karty Sprawiedliwości. Bądź bezstronny i obiektywny. Broń tego, w co wierzysz. Spróbuj dostrzec wszystkie strony danej sytuacji. Wygrasz, jeżeli zachowasz się uczciwie, więc myślę, że tutaj będą wygrane sprawy, tylko jeszcze niektórzy muszą poczekać. Innym odblokowuje się to już w tym tygodniu. Mamy, słuchajcie, koło fortuny. To jest absolutnie wspaniała karta. Tu jest nagły, nieoczekiwany postęp, nagłe odblokowanie spraw, które były blokowane wcześniej. Mamy tutaj zupełnie nowy początek, koniec opóźnień, podróż, nowy pojazd, więc możecie ruszać w drogę, tak jak ja ruszam do Warszawy w weekend. Możecie mieć bardzo pozytywne zmiany w waszym życiu. Nagły, nieoczekiwany postęp. Przeprowadzka też jest pokazana dla innych, ale też odejście wreszcie od sytuacji i osób, które wam nie służą. Karta ósemki kielichów mówi o dokonaniu ogromnych zmian życiowych, o zmianie priorytetów, o opuszczeniu jakiegoś miejsca czy jakiejś osoby i odnalezieniu własnej drogi wiodącej ku bezpiecznej przystani, ku szczęściu i przede wszystkim spokoju. Trzeba iść do przodu. Żądanie od życia więcej doznań, więcej przeżyć, poszukiwania duchowe, zmiana priorytetów, opuszczenie domu. Opuszczenie domu, opuszczenie sytuacji, które Was gdzieś blokują. Tutaj mamy dwójkę mieczy. Niemożność podjęcia jakiejś decyzji mm, lub brak woli podjęcia decyzji dla innych. Uszczęśliwianie wszystkich zamiast skupienie się na sobie. Czasami tu jest też pokazane udawanie, że problem nie istnieje. Więc możecie pewne ważne rozmowy przekładać, odkładać. Natomiast ja bym radziła, tym bardziej, że tutaj mamy energię Merkurego w tym tygodniu, zresztą dowiecie się na tym czytaniu astrologicznym, a to jest komunikacja, świetna komunikacja. Kierujcie się głosem swojego serca. Nadmierne analizowanie sytuacji też jest pokazane, klapki na oczach, ktoś nie dostrzega czegoś, co tak naprawdę może być na wyciągnięcie ręki. Mamy kartę gwiazdy. Gwiazda mówi o wodniku w tarocie, mówi też o tym, że nareszcie pojawia się światełko w tunelu. Może to być spowodowane tym, że ktoś mądrze Wam doradzi, podpowie, bo tu jest pokazany mądry doradca. Może być pokazany prawnik, może być pokazany urzędnik, może być pokazany notariusz, księgowy, czy osoba, która zajmuje się doradztwem wszelkiego rodzaju, w wszelkiego rodzaju branżach. Wspólnota. Porównanie tradycyjnych metod i innowacyjnych metod. Ktoś komuś mądrze podpowie.
Wspólnota ze społecznością, więc jakaś wspólnota, jakieś spotkania z grupą znajomych. I cóż, poproście boskość o pomoc i zaufajcie odpowiedziom, które do Was przychodzą. A gwiazda mówi o tym, że macie przed sobą świetlaną przyszłość. Wszystko się uda. Jest iskierka. Jest iskierka, która być może pojawi się dookoła tego nowiu i dużo odblokuje. Przede wszystkim jeżeli chodzi o finanse. Tutaj dużo się odblokuje finansowo. Mamy nieoczekiwany przypływ dostatku, mądrej rady, mogą tu być dotacje, mogą tu być instytucje, może tu być pomoc innym. Ktoś mógł zrobić jakieś fundacje przede wszystkim. Ktoś mógł zrobić jakiś przelew charytatywny, który odblokował mu płynność finansową. Może ktoś do Was podejść i poprosić na przykład o jakąś monetę, bo chce kupić bułkę. Ja zawsze uważam, pomagajmy, jeżeli to nie jest osoba, która potrzebuje tych finansów na alkohol, a to od razu widać i czuć. Może, możecie mieć taką sytuację. Ktoś do Was podejdzie i poprosi o pomoc. I tutaj dobro wraca dobrem. Przeczytam Wam przesłanie karty szóstki monet. Dobro, które czynisz, wraca do Ciebie. Nieoczekiwany przypływ dostatku. Rozsądne zaciągnięcie pożyczki lub spłacenie długu. Dzielenie się z osobami mniej obdarzonymi przez los. Osoby niepełnosprawne też mogą być tutaj na tapecie w tym tygodniu. Romantyczne spotkania, romantyczne randki czekają niejedne osoby w tym tygodniu. Mamy pazia kielichów, więc tutaj jest romantyczne spotkanie, wydarzenie towarzyskie, gdzie partner Was zabiera na przykład do swoich znajomych. Dobre przesłania dotyczące związków. Nowe, romantyczne spotkanie, wydarzenia towarzyskie, ale też ta karta mówi o zwiększonych zdolnościach parapsychologicznych. Pojawiają się nieograniczone możliwości w tym tygodniu. To jest przepiękny czas. Jakie są to możliwości? Karty duszy mówią możliwość wybaczenia, możliwość wyjścia z sytuacji, gdzie ktoś od dawna jest pomiędzy. Pomiędzy jedną a drugą osobą, pomiędzy jedną a drugą relacją, pomiędzy wyborem jednej a drugiej pracy. Widzę też, że wiele masek spada i tutaj mamy energię Saturna. Ta energia będzie działała do przyszłego roku. Saturn będzie w znaku Barana. Wyjdzie na chwilkę, wejdzie do rybek, ale później wróci na stałe do Barana. Od października. Tak więc będą pokazane prawdziwe twarze, maski spadną. As mieczy. Pokazuje się nowy, wspaniały pomysł. Taki pomysł, który na pewno będzie wymagał udoskonalenia, ale już jest, już wiecie, w którą stronę idziecie. Zachowanie obiektywności, jasna, klarowna rozmowa, która wiele Wam wyjaśni w tym tygodniu.
Pokony-, pokonujecie przeszkody z wiarą, że wszystko się uda. Komunikujecie się jasno, klarownie, precyzyjnie. Zachowajcie obiektywność. Jest też pokazany mężczyzna, król powietrza. Albo będzie to mężczyzna bliźnięta waga wodnik, albo będzie to mężczyzna, który przemawia publicznie, który jest opanowany, o stoickim spokoju. On jest zachowawczy, jeżeli chodzi o uczucia, nie pokazuje swoich uczuć, a już na pewno o nich nie mówi, ale bardzo mądrze myśli, bardzo mądrze też doradzi. Często może zmieniać swoje poglądy, ale to dobrze, ma świetły, otwarty umysł. Otrzymanie mądrej rady, bycie obiektywnym, bezstronnym, przemawianie publiczne, no i ta jasna i klarowna komunikacja, do czego zmusi nas Merkury w tym tygodniu. Relacje pozbawione emocji, ale też niektórzy mężczyźni są tacy wypłukani emocjonalnie, pozbawieni emocji. A kobiety mądrze zarządzają swoim czasem, swoimi emocjami, swoimi pieniędzmi również, drogie panie. Rączka podniesiona i mówicie nie, dość. Podejmujecie bardzo mądre decyzje biznesowe. De facto w karcie czwórki ziemi pokazana jest również działalność charytatywna, wszelkiego rodzaju fundacje pięknie się rozwijają. Zresztą to jest rok fundacji. Rok numerologiczny numer dziewięć, który mamy do piętnastego września tego roku, jest świetnym czasem na zakładanie fundacji, jest świetnym czasem na współpracę z wszelkiego rodzaju fundacjami. Tutaj mamy mądre zarządzanie biznesowe, mądre decyzje, postrzeganie spraw jako czarnych albo białych. Nie dajecie sobie mydlić oczu, nie dajecie sobie ściemniać. I cóż, ktoś może kupić, sprzedać, wynająć nieruchomość. Może podpisać bardzo lukratywny kontrakt, kolejny as, tym razem ziemski, as monet. Mamy tutaj ekscytującą szansę kariery, mamy znaczące nabytki, takie jak dom, pojazd, samochód. Dla innych może się poja- może być pokazany tu mężczyzna, który ma córkę. A więc macie też przypływ dostatku, mądrych rad, sprzyjającego losu. Macie lukratywny kontrakt, ale też macie romantyczną, piękną, wspaniałą miłość. Nadjeżdża rycerz na białym koniu, a może w białym samochodzie, a może mężczyzna zainteresowany wami romantycznie, nowy partner. Może też mieć pasję, jazdę konną, może mieć zamiłowanie do sztuki, poezji. To jest taki mężczyzna bardzo wrażliwy, on jest wylewny w uczuciach. To nie to, co król ziemski, byk, panna koziorożec, czy um, ty, król mieczy, powietrza, więc bliźnięta waga wodnik. Tutaj jest pokazany raczek, rybki lub skorpion, romantyk. Nadjeżdża, przyjeżdża z kwiatami, przyjeżdża z drogi. Może być też mężczyzna, z którym kiedyś byliście związani i wraca, wraca.
Wraca, żeby się pojednać, wraca, żeby się pogodzić. Zobaczymy, co nam powiedzą karty, karty duszy na ten tydzień. Karty duszy, weźmiemy sobie trzy wiadomości i zobaczymy sobie jeszcze przesłania z kart anielskich. Karta duszy ta, która płynie. Może rybka, może raczek, może skorpionik, a może ta osoba, która zdecydowała się płynąć z nurtem. Lekkość, otwartość na zmianę, podążanie swoją ścieżką. Dużo zmian będzie. Koło fortuny mówi o zmianach, kochani, ale te zmiany będą lekkie. Będziecie to robili z przyjemnością, nie na przekór. I znowu Pani Jeziora. Nowe początki. Wkrótce coś się wydarzy. Po więcej informacji i konkretniejsze zapraszam na czytania prywatne. Nosiciel wody. To, co jest naprawdę ważne, zastanów się, zmień priorytety. Co jest dla Was ważne? Jeżeli chcecie takiego życia, jakie chcecie, co Was blokuje? Zastanówcie się i zmieńcie priorytety. Źródło. Czego jesteś spragniony? Pielęgnacja ciała. Weź oddech. Pielęgnacja ciała, regeneracja, odpoczynek, sport. No dobrze, to jeszcze konkretniejsze informacje zasięgnijmy z mistycznego Kipera. Co nas czeka kolektywnie w tym tygodniu od, od dwudziestego szóstego, jedna wypadła, od dwudziestego szóstego maja do pierwszego czerwca. Jakiś mężczyzna miał troski i nieprzyjemności, jakiś zamożny dobrodziej, mężczyzna, szachista, taktyk, człowiek konkretny, stabilny, ugruntowany. Miał troski i nieprzyjemności, jeżeli chodzi o sprawy sądowe i urzędowe. Mamy przy nim pokazaną zamożną pannę, dwunastka, może ktoś urodzony dwunastego. Jest jakieś oczekiwanie i smutna wiadomość. W taki sposób nie kończmy. Zobaczmy jeszcze trzy karty anielskie. Co dla nas kolektywnie na ten tydzień? Zwycięstwo. To już mówię od razu. Nawet jak będzie jakaś smutna wiadomość, nie martwcie się. Będzie zwycięstwo. Twoje pragnienia przynoszą obfite owoce. Tak trzymać. Crystal. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty tego jeszcze nie widzisz.
Oraz Archanioł Uriel. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala Ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia z Twojego serca i umysłu. Kochani, przechodzimy do anielskiej odpowiedzi. Zadajcie pytanie kartą anielskiej odpowiedzi, niech dotyczy tego tygodnia i ruszamy. Wybierzcie jedną z trzech kart. Jeżeli nie macie jeszcze sprecyzowanego swojego pytania, zastopujcie nagranie i wróćcie z gotowym pytaniem. Ja wybieram kartę numer jeden. Sama wyskoczyła. Dwójeczka oraz karta numer trzy. Zaczynamy od jedynki. Mało prawdopodobne. Dwójeczka. Anioły mówią kompromis. Karta numer trzy. Odpuśćcie. Życzę Wam cudownego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym czytaniu oraz zapraszam na czytania prywatne. Z kim się widzimy w tym tygodniu? Buziaki, uściski, cudownego czasu dla Was.